Rafał, chodź tu! Rafał, chodź tu! Wykręcałem, bo do Rafała muszę skoczyć. A mam mu podrzucić tak.
O, cześć! Co tam u was? No na prawo, na górę! Na prawo! Na górę!
Pilnuję pływaka!
Siema!
Rafał! Rafał!
Rafał, zaraz do domu.
Dawaj, wujek!
Dawaj, w krzaki płynę!
Wujek!
O, to chodzi, ale... Arek, Arek, nie wygłupiaj się. Bo Krzysiek pójdzie z aparatem.
Rafał, chodź tu!
Rafał!
Rafał, chodź tu! Wujek, weź kieruj!
Ty, bo jak Krzysiek, Krzysiek ma już wprawę w tupieniu, lornetkę nadrzaną, <laughs> telefon na...
Wujek, chodź tu.
Co?
Nie ma?
Chodź na Pepsi.
Nie, dobra, skacz.
Łapie?
Chcesz Pepsi? Będziemy grilla.
No to kierować tu, a nie!
E!
No my nie możemy.
No co?
Jak?
E!
Mój silnik za nie mógł.
No chodź, bo jak, jak, jak ja ci rzucę tam?
A już. Zobacz, już jesteśmy blisko was. No, Rafał, świetnie, super ci idzie. Widzisz, już skręcasz do Arka.
Ale ty się oddalasz.
No to ty przybliż się do nas.
Ale jak?
Nie ruszaj się, to się przybliżymy. O, zobacz.
Prosimy troszkę. O, już idzie. Łącz, łącz, łącz. O, dobra, jest. Trzymaj, młody. Chcesz coś jeszcze?
Masz.
Czy ci wystarczy?
Daj, wiosło ci przytrzymam.
Chcesz coś jeszcze?
Wystarczy mu. Na razie mu wystarczy.
No to ja. Teraz jeszcze jednym trzeba podrzucić rzecz.
Arek!